Blisko 58 metrów, tak wysoka jest odbudowana wieża ratuszowa na świdnickim rynku. Poprzednia zawaliła się w 1967 roku podczas nieumiejętnie prowadzonych prac rozbiórkowych w bloku śródrynkowym przez legnicką firmę. Co ciekawe, odbudowała ją legnicka firma Budobratex. Prezydent Świdnicy w czasie oficjalnego otwarcia obiektu porównał wieżę do okrętu flagowego miasta.
Rozmowa między pokoleniami, jest rzeczywiście takie pełne utożsamianie się. Można przyrównać tą budowlę do takiego okrętu flagowego Świdniczan, gdzie rzeczywiście jak żagle się rozwinie, to serce rośnie. I myślę, że niech tak pozostanie, że rzeczywiście niech to takie przypomnienie historii i uaktualnienie historii będzie w dalszym ciągu, tak jak do tej pory, taką siłą napędową do tego, żeby chcieć się wyróżniać jako mieszkańcy tego historycznego miasta, wyróżniać się we współczesności, w tych wyzwaniach, które dzisiaj są.
Odbudowa wieży nie mogła dojść do skutku, gdyby nie zaangażowanie funduszy Regionalnego Programu Operacyjnego w ramach Programu Rewitalizacji Miasta. Wydano na ten cel ponad 9 milionów złotych, z czego 5 milionów 600 tysięcy złotych to pieniądze unijne. Wieżę ratuszową można zwiedzać bezpłatnie. Wejściówki czekają w informacji turystycznej. Dotychczas odebrało je ponad 9 tysięcy osób.